Tak, przyciągają nas ludzie, którzy mają te same wartości, tylko warto tutaj pamiętać o pewnej rzeczy. W dualnej rzeczywistości zarówno mogą nas przyciągać wzajemnie te dobre rzeczy, jak i te złe. Szczególnie kiedy nie jest się ich świadomym. To wynika też z wielokrotnie wspominanych schematów, które chłoniemy w pierwszych latach swego życia i w okresie dorastania od swoich rodziców bądź rodzica. Mam na myśli tutaj różne wzorce, a przede wszystkim te, które nierzadko są tymi złymi i toksycznymi wzorcami. I potem na podstawie tych nieświadomych schematów i wzorców dopasowujemy sobie osoby w naszym życiu i też emanujemy pewną energią, która takie osoby przyciąga. I tu mogą dziać się różne rzeczy i w zasadzie mogą się też dziać równocześnie. Po pierwsze, przyciągać nas do tej osoby mogą właśnie te złe wzorce, które pamiętamy z dzieciństwa. Druga rzecz to mogą nas przyciągać też te właśnie dobre, pozytywne wartości, ale problem polega na tym, że te wartości mogą być jedynie udawane. To jest, ktoś może udawać i kopiować pozytywne wartości, które są w tobie, po to, żeby sobie ciebie zawłaszczyć. I idąc dalej, taka zła osoba, niewłaściwa osoba będzie rozszerzać to, co w tobie jest złe. No i analogicznie, dobra osoba będzie rozszerzać to, co w tobie jest dobre. A nierzadko, żeby móc sięgnąć nieba, trzeba najpierw przejść przez piekło.